Dziś porozmawiamy o temacie, który nie jest opcją, jest koniecznością. Transformacja cyfrowa. To nie tylko wdrażanie nowych narzędzi, to fundamentalna zmiana działania firmy, zmiana procesów, modeli biznesowych, a przede wszystkim sposobu myślenia. Transformacja zaczyna się od zrozumienia: technologia to nie cel, tylko narzędzie do realizacji celów biznesowych. AI, Big Data, chmura, IoT – te rozwiązania dają MŚP realną szansę, by konkurować z gigantami. Warunek? Musisz wiedzieć, po co je wdrażasz. Sukces to nie tylko dobry software, to świadome zarządzanie zmianą, bo jeśli zespół nie rozumie, dlaczego coś się zmienia, to nawet najlepszy system nie zadziała. Kluczowe są cele, komunikacja, szkolenia i zaangażowanie ludzi, nie tylko inwestycje w sprzęt. Transformacja cyfrowa to proces, nie projekt. Zaczynasz od analizy potrzeb, potem pilotaż, skalowanie, optymalizacja. I tak w kółko, bo świat się zmienia, a ty musisz zmieniać się razem z nim. Zyski? Automatyzacja, oszczędność czasu, nowe źródła przychodu, lepsze doświadczenia klienta. Przykład? Żabka i autonomiczne sklepy Nano, PKO BP i blockchain, albo Siemens z fabrykami przyszłości. Ale uwaga, bez kompetencji, bez kultury zmiany polegniesz, bo transformacja cyfrowa nie polega na technologii, a bardziej na ludziach, którzy z niej korzystają.